Hej, witamy w nowym filmie. Każdy lubi pływać w lecie, ale musimy być ostrożni, bo nie wszystkie wody są bezpieczne. Na tej liście znalazłem 10 miejsc, w których nigdy nie powinno się pływać. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. Jezioro Mono w Kalifornii jest jednym z najstarszych jezior w Stanach Zjednoczonych, a także jednym z najbardziej niebezpiecznych. Dzieje się tak, ponieważ woda płynąca w kierunku tego jeziora nie ma ujścia. W jeziorze tym znajdują się również duże ilości soli, co sprawia, że jest ono prawie 3 razy bardziej słone niż normalna woda oceaniczna. Ci, którzy próbują tu pływać, mogliby z łatwością unosić się na wodzie, ale nie jest to zalecane. Mówi się, że w wodzie znaleziono specjalny rodzaj bakterii, które wdychają toksyczne pierwiastki, aby przeżyć. Co więcej, nie ma tu w ogóle ryb, a jedyne organizmy, które tam żyją, to artemie, algi i muchy alkaiczne. Stada ptaków chętnie przelatują tutaj, aby zbierać artemie, ale ptaki również muszą być ostrożne, ponieważ picie wody z tego jeziora jest dla nich śmiertelnie niebezpieczne. Numer 9. Eagle's Nest Sinkhole nazywany jest również Mount Everestem nurkowania jaskiniowego, ponieważ jest przeznaczona tylko dla profesjonalnych nurków. Może wyglądać jak zwykły staw ukryty wśród drzew na obszarze hasowiska Wildlife Management w zachodniej Florydzie, ale nie bez powodu nazywany jest lejem. Pod powierzchnią znajduje się okrągły otwór ze skalistymi podwodnymi korytarzami, które sięga do głębokości około 91 metrów. W niektórych miejscach sięga nawet do 315 metrów głębokości. Od 1981 roku w podwodnych korytarzach zgubiło się 10 doświadczonych nurków, którzy nie mogli znaleźć drogi powrotnej. W październiku 2016 roku dwóch z nich zostało znalezionych na głębokości 80 metrów. Powodem tego jest często brak wystarczającej ilości tlenu w ich butlach. Ponadto niektórzy nurkowie, którzy nie są wystarczająco doświadczeni, schodzą za głęboko, co może powodować problemy. Numer 8. Plaża Dumas położona nad Morzem Arabskim w południowym Gudżaracie w Indiach jest popularna nie tylko ze względu na czarny piasek, ale także z powodu plotek, że jest nawiedzona. Plaża ta jest nawet znana jako jedno z najbardziej upiornych miejsc w Indiach. Każdego dnia plażę odwiedzają hordy turystów, ale gdy słońce zachodzi i robi się ciemno, ludzie zaczynają opuszczać to miejsce. Według lokalnych opowieści wszystko znika na plaży, podczas gdy inni ludzie wracają do domów z najbardziej przerażającymi historiami. Miejscowi twierdzą, że plaża Dumas była niegdyś hinduskim cmentarzem i miała być domem dla kilku duchów, które wciąż nawiedzają to miejsce. Uważają oni również, że czarny piasek ma związek z wydarzeniami nadprzyrodzonymi. Inni ludzie, którzy nie wierzą w tego typu historie, mówią, że na plaży nie dzieje się nic dziwnego. Mimo to nie odwiedziłbym tego miejsca osobiście, ponieważ nigdy nie wiadomo. Numer 7.
Citarum jest największą i najdłuższą rzeką w Jawie Zachodniej znajdującej się w Indonezji. Mówi się, że jest to najbardziej zanieczyszczona rzeka na świecie. Jednak dla 25 milionów mieszkańców, którzy mieszkają wzdłuż rzeki, Citarum jest bardzo ważna. Są oni zależni od rzeki w zakresie upraw, prania odzieży, kąpieli, a nawet picia. Jak można się domyślać, wielu mieszkańców zaraża się w ten sposób infekcjami i świerzbem. Według miejscowego lekarza, który to zbadał, 60% jego pacjentów mieszkających w okolicy poważnie zachorowało. Mówi on, że zanieczyszczenie jest tak duże, że może ono zmieniać ludzkie geny. Jak niewyobrażalnie to brzmi. Codziennie do rzeki odprowadza się około 20 ton odpadów i 340 tysięcy ton ścieków, głównie z fabryk włókienniczych. Niektórzy mieszkańcy mówią nawet, że musieli zrezygnować z pracy rybaka, aby ostatecznie wykonać jakąś inną pracę, na przykład śmieciarza. Numer 6. Wodospad Kipu w Kauai na Hawajach stał się popularny ze względu na małe, odmienne miejsce, w którym się znajduje i na początku wygląda pięknie do pływania. Ale ponieważ 5 osób zniknęło w wodzie, obszar z pięknym wodospadem jest uważany za niebezpieczne miejsce. Jedna z opowieści, która się rozgrywa dookoła, jest o pływakach skaczących z wodospadu do wody. Jak tylko wejdą do wody, może się zdarzyć, że zostaną wciągnięci w dół na 6 metrów przez jakiś prąd. Inni ludzie, którzy wydostali się z wody, byli całkowicie zmęczeni i ledwo dotarli na brzeg. Miejscowi, którzy są przesądni, uważają, że w wodospadach żyje jaszczurka z hawajskiego ducha wody, który to powoduje. Wydaje mi się, że pod wodą znajduje się raczej potężny wir, ale rząd Kauai mówi, że pod powierzchnią nie znaleziono nic dziwnego i że woda jest po prostu spokojna. W związku z tym wodospad Kipu pozostaje tajemnicą zarówno dla mieszkańców, jak i turystów, którzy decydują się na przyjazd tutaj. Inną ciekawostką jest fakt, że to miejsce pływackie zostało wykorzystane jako miejsce filmowania poszukiwaczy zaginionej arki. Numer 5. Horseshoe Lake w Mono County w Kalifornii jest niebezpieczne, ponieważ gleba zawiera wysokie stężenie dwutlenku węgla. Wpływ tego gazu widać po liczbie martwych drzew wokół jeziora. Było to spowodowane serią trzęsień ziemi w 1989 i 1990 roku. Spowodowało to otwarcie dróg od podziemnej magmy, co umożliwiło podniesienie się dwutlenku węgla na powierzchnię. Jednak ostatni raz wybuch tego wulkanu miał miejsce 750 tysięcy lat temu. Wdychanie dwutlenku węgla może być nawet śmiertelne. Mimo to ludzie tam jadą, ponieważ w pobliżu znajduje się duży kurort narciarski. W 1998 roku i 2006 byli ludzie, którzy ignorowali znaki ostrzegawcze i niestety nie przeżyli. Chociaż mówi się, że od czasu do czasu jest to miejsce bezpieczne, nie zaleca się tam pływania. Oprócz dwutlenku węgla obszar ten uwalnia również inny gaz. Ten toksyczny gaz ma zapach podobny do zgniłych jaj, które rozprzestrzeniają się w powietrzu. Numer 4.
Prawdopodobnie nie spodziewaliście się następnego basenu na tej liście, ale kiedy na niego wpadłem, musiałem go dodać do listy. Ponieważ jest to najwyraźniej miejsce, w którym nigdy nie będziecie chcieli pływać i właściwie nawet nie będziesz w stanie tego zrobić. Znajduje się ono w więzieniu w mieście Cuenca w Ekwadorze. Na początku tego roku, kiedy w internecie umieszczono nagranie wideo z więźniami korzystającymi z basenu, więzienie stało się popularne. Na tym filmie widzimy setki więźniów poruszających się po basenie, który moim zdaniem powinien reprezentować teren zewnętrzny. Widzimy kilka osób nurkujących w wodzie, a niektóre z nich próbowały nawet wspiąć się na obręcz koszykówki po słupie, aby w końcu wykonać skok do wody. Powodem powstania tego basenu była ogromna ulewa, która uderzyła w miasto, a więźniowie zatkali odpływy tak, że woda na dziedzińcu podniosła się. Wszyscy skorzystali z błyskawicznej powodzi w więzieniu, aby uciec przed letnim upałem. Wydaje się, że dobrze się bawili, ale strażnicy nie mogli się z tego cieszyć, bo mieli z tego powodu kłopoty. Numer 3. Rów oceaniczny To Sua jest jednym z najpiękniejszych miejsc turystycznych w Lotofaga na wyspie Samoa. To Sua dosłownie przekłada się na gigantyczną dziurę w morzu. Ten 30-metrowy niebieskawy głęboki otwór wodny był niegdyś centralnym punktem ogromnego pola lawowego. Dziś wygląda pięknie ze wszystkimi rodzajami roślin wokół niego. Można się tu wspinać po drabinie w dół, a jeśli wskakuje się do wody, trzeba być ostrożnym, ponieważ istnieje system tuneli prowadzących do otwartego morza. To miejsce jest polecane dla doświadczonych nurków, ale piękne podwodne jaskinie również zawierają tajemnice. Historia z 2017 roku opowiadała o człowieku, który najwyraźniej utknął w systemie jaskiń i po dniach poszukiwań nie został znaleziony. Uważa się, że silne prądy i fale zmusiły go do wejścia do oceanu. Kilka miesięcy później to samo przydarzyło się chińskiemu turyście. Jest to więc miejsce, w którym można nie chcieć pływać, mimo że wygląda pięknie. Numer 2. Rzeka Bubbly Creek w Illinois w Chicago nie jest wcale bąbelkowa, jak sama nazwa wskazuje. Nazwano ją Bubbly, ponieważ na początku XX wieku bulgotała metanem i gazem siarkowodorowym. Było to spowodowane tym, że amerykańskie rzeźnie i zakłady przetwórstwa mięsnego wyrzucały odpady do wody. Rzeka mogłaby prawdopodobnie wyglądać znacznie gorzej, gdyby amerykański autor o nazwisku Upton Sinclair nie napisał o niej. W swojej powieści Dżungla z 1906 roku mówił o tym, że jest to duży otwarty kanał i że to nie może dłużej trwać. Od tego czasu władze Chicago starają się zrobić wszystko, co w ich mocy, by utrzymać rzekę w czystości. Jednym ze sposobów, w jaki to robią, jest wstrzykiwanie tlenu do wody. Mimo że w dzisiejszych czasach wygląda dużo czyściej, to i tak od czasu do czasu bulgocze, więc to naprawdę nie jest miejsce do pływania. Numer 1. Wybrzeże Kalifornii jest siedzibą chronionych obszarów morskich i w rezerwacie stanowym Ano Nuevo w Pescadero na południe od San Francisco i na północ od Santa Cruz leży Cove Beach, znana również jako plaża New Year's Creek. W wodzie znajdują się gigantyczne lasy wodorostów. Lasy wodorostów są jak rafy kolorowe, w których żyją różne gatunki ryb i inne organizmy morskie, w tym rekiny.
Plaża Cove Beach znana jest z wielkich rekinów białych, które pływają w poszukiwaniu fok i mniejszych ryb. Nurkowanie lub pływanie tutaj jest naprawdę niewskazane, ponieważ można utknąć w wodorostach. Mimo to, ze względu na duże fale, Cove Beach jest bardzo popularnym miejscem dla pływaków i surferów. Wodorosty mogą nawet rosnąć tak wysoko, że można je dosłownie zobaczyć na falach. Jeśli nadal chcecie odwiedzić te miejsca, pamiętajcie, że w niektórych miejscach musimy być bardzo ostrożni. Jakie jest najbardziej niebezpieczne miejsce, w którym kiedykolwiek pływaliście? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które nagraliśmy, kliknij jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.